Ty, dzisiaj nagramy fajny film, pełen duży opening. Jak widzicie, już mi się świeci nick. Kupiłem karnet zadymiarski. Mamy pełno nagród za jutro albo za kilka dni nagram odcinek, jak dropam Surge'a. E, dokładnie. Najle- ja się tak cieszę normalnie e, z tych, z tego openingu, że może mi coś dropnąć, dostanę skina. I niedługo będę miał Surge'a. Normalnie masakra. Dobra, a więc przejdźmy do openingu. A więc tak, zaczynamy od Super Ranger Brock. Wow, mamy skina Super Ranger Brock. Dobra, teraz zaczynamy. Dobra, coinsy najpierw sobie odblokujemy, te słabsze nagrody. Kolejne coinsiki. pięćdziesiąt y, powerpointów do kogo by tu? Powiedzmy, że damy sobie do yy, do Jackie. Do Jackie sobie przekażemy te punkty mocy. Yy, I teraz tak, yy, sto monet kolejnych. Kolejne sto monet. Teraz sto punktów. I myślę, że dodam je do dokładnie yy, Bulla, którego już będę miał na ulepszenie na ósmą moc. I teraz, no dobra, to teraz wszystko, aby skrzyneczki. Mamy dokładnie pięć big boxów i dwa megaboxy. Przejdźmy od big boxów. Dobra, pierwszy big boxik. Zaczynamy. Trójeczka. Nic nie dropło, niestety. Niestety, pierwszy big boxik, drugi big boxik. Otwieramy, nie ma nic. Oj, oj, oj. Kolejny big boxik. Nie ma nic. Jak to? Jak to możliwe? Kolejny big box. Trzy. No i nic nie ma. Halo. Kolejne trzy. Nic. Teraz już musimy przejść do megaboxów. Nic. Nic nie wypada. Czajcie to? Dobra. Oby w megaboxie była szósteczka. Proszę. Jest! Mamy to. Mamy to w megaboxie szósteczkę. Ciekawe, co to będzie. Czy teraz jakiś gadżet? Czy może postać? Gadżet, nie! Gadżet! Tylko gadżet, na serio. Dobra, szósteczka. Musi być. Jest! Kolejna szósteczka, dobra. Możemy dropnąć teraz nową postać, proszę. Proszę, niech to będzie Pampę albo nowa postać jakaś inna. No nie, nie, nie!
Ach. To tyle z tego openingu. Mamy przynajmniej wszystkie Star Powery, jeden gadżet do Jessie. Yy, możemy sobie Bulka już ulepszyć na ósmą moc. Ech. Na siódmą na razie nie będziemy ich ulepszać. Kruka sobie ulepszę. Ech. Ten skin do Broka chociaż fajny? No, nawet fajny. No się nawet cieszę. No ale tylko co myślałem. Ale ja myślę... Nie. Najgorszy opening chyba w całym życiu. A, przynajmniej za kilka dni dostanę sobie Surge'a. I zrobię kolejny opening tych małych skrzyneczek i tego megaboxika. Mam nadzieję, że coś mi dropnie w końcu. O, dobra. Zagrajmy Brokiem i zobaczmy, przetestujmy dokładnie tego skina do Broka.
It's time to level up.
No, nawet fajny skinek do Broka, ale no jednak no nie jest to, co ja bym chciał dokładnie, bo ja myślałem, że to już będzie jakaś nowa postać. Dwie razy szósteczki. Ech, dobra. Nic za bardzo ciekawego nie podropało, tylko jeden gadżet, Star Power do Shelly. Ale to jest ten fajny Star Power właśnie, bo to jest ten fajny, którego ja chciałem. Star Powera. Przynajmniej coś, co chciałem. Jakiś pan P albo coś liczyłem w tej drugiej szósteczce. W obydwu zresztą. W Big Boxikach nic nie było kompletnie, a w jednym była szósteczka.
It's time to level up.
Tylko no słabo bardzo poszło. Wiem, że to bardzo... No, coś mi dropnie chociażby. Bo mi już nie dropało coś dwa miesiące albo trzy. Ja żadnej postaci mi nie dropło i to mnie wkurza, naprawdę. Bo ja naprawdę pięćdziesiąt złotych wydałem, nie widzieliście tego, yy, ale pięćdziesiąt złotych wydałem przed odcinkiem i no i nie za bardzo jestem zadowolony, czy to by się opłacało. Ten karnet. Ten karnet zadymiarski, ja myślę, że nie za bardzo mi się opłacał, a ja go kupiłem, o nie, nie, nie. Bardzo źle zrobiłem. Chyba, bo mogłem trochę nazbierać i sobie kupić jakąś legendary postać albo jakąś prostą postać mytykę i było naprawdę lepiej, a teraz tak średnio jest. No zawsze skin jest fajny. Skin jest fajny od Broka, mi się po- bardzo podoba, ale ech, myślałem, że coś innego dropnę. Naprawdę.
Chociaż mamy fajny świecący nick, to jest jeden plus. Drugi plusik jest taki, że no już będę miał Surge'a niedługo. No szkoda. Szkoda naprawdę. Może jeszcze dzisiaj nam się uda to małą skrzyneczkę otworzyć. No bo ja myślałem jednak, że coś dropnie może. Bo jakie mamy szanse przecież? Yy, no duże, dwadzieścia sześć procent, trzy, pięć. Yy. Gwiezdne mocy już żadnej nie mogę dropnąć, aby gadżety. Aha, i punkty mocy, okej. No kiepsko, naprawdę. Już! Dobra, to kończę.